Minecraft 1.19 ma przed sobą jeszcze jeden najważniejszy test! Czas przekonać się, jak poradzi sobie z tłumaczem Google! Ponieważ dzisiaj przetłumaczę nowe itemy z 1.19 przez ponad 100 języków i z powrotem na polski! I przekonamy się, co dziwnego z tego powstanie! Więc już teraz zostawcie łapkę w górę i suba, a my lecimy z tematem! Wow, dobra, mamy to! Oto miejsce testu ostatecznego! W każdej z tych skrzynek znajduje się jakiś nowy item z Minecrafta 1.19, który chyba nie do końca wie, co go czeka! Bo przed nim właśnie to! Wydawać by się mogło, że niepozorny program, ale jednak potrafi działać cuda! A już szczególnie z naszymi mózgami! Weźmy sobie dla przykładu jakiś fajny minecraftowy item, taki jak duża paproć! Rzućmy ją tutaj i przetłumaczmy przez kilka losowych języków! A mówiąc o językach, tak się składa, że od ostatniego odcinka doszło kilka nowych! Jak na przykład język Ewe albo Twi, co? Dobra, języka co może jeszcze nie ma, ale przetłumaczę dużą paproć przez kilka innych języków. Oto dlatego, że dzięki tej czynności mogą wyjść naprawdę dziwne rzeczy! Z dużej paproci wyszła małpa to ta sama! O co tutaj w ogóle chodzi? Dlatego Minecraft 1.19 przygotuj się! A ja magicznym zaklęciem uruchamiam rycie bani! Dobra, tak naprawdę tylko przełączyłem języki, nieważne, okej? Nikt nie musi znać moich czarów, czas na pierwszą skrzynkę! A mamy tutaj 4 itemy! Skulk, żyły skulku, skulkowy katalizator i skulkowe wrzeszczydło! Te nazwy po polsku już są dziwne, co dopiero po tłumaczu Google! Ale od czegoś trzeba zacząć, co nie? A więc przed nami blok skulku, albo też inaczej są skarpetki! Lecimy, nie śpimy, pierwszy item już takie tłumaczenie! Skulka skarpetki! Nie mam bladego pojęcia, skąd to się mogło wziąć i o co tu w ogóle chodzi! Ale ustaliliśmy sobie już jakiś czas temu, że szukanie sensu w tym odcinku też nie ma sensu! Więc ja się nie denerwuję, tylko lecę dalej! Żyły skulko to item ładny, aczkolwiek o bardzo dziwnej nazwie! Bardziej bym to pnączami nazwał niż jakimiś żyłami, ale niech będzie! Ale może tłumacz Google ma jakiś lepszy pomysł na nazwę! Tam, tara, tam! Sporty rowerowe! Nie, zdecydowanie nie ma lepszego pomysłu na nazwę! Jest gorzej niż myślałem! Czy to w ogóle chociaż wygląda jak sporty rowerowe? A może nazwa żyły skulku ma jakikolwiek związek ze sportami rowerowymi? Co najwyżej kolarze mogą mieć żyły, ale nie sądzę, żeby tłumacz Google miał to na myśli. Kolejnym itemem jest skulkowy katalizator! Dzień dobry, panie Google, czy ja dobrze myślę, że to coś z samochodem, czy coś? Okej, a więc to jest katalizator! W takim razie, przepraszam bardzo, może się nie znam, ale to coś pod spodem nie wygląda mi w żaden sposób na katalizator. Trzymam kciuki, że może chociaż nazwa będzie miała z tym więcej wspólnego. No to co, lecimy, co nie? Od czego zacząć, co? Ja mam dosyć, naprawdę! To jest dopiero trzeci item! A nazwa skulkowy katalizator zmieniła się już wy od czego zacząć? Co będzie dalej? Skulkowe wrzeszczydło? No nie mogę się doczekać! Pan krzyczy, no wiem! Ale jak inaczej mam na to wszystko reagować? Proszę państwa, oto pan krzyczy! Pierwsza nazwa, która ma jakikolwiek sens w tym odcinku! Z pozoru mogłoby się wydawać, że jest całkowicie głupia, ale nie! Ponieważ co Robi taki warden?
Czy tam warden, jak to się czyta, nie mam pojęcia.
Ogólnie tak się składa, że ten gościu lubi krzyczeć. Ała, i po co mi to było? Już po mnie najgorzej! A więc dokładnie tak jak tłumacz mówi, pan krzyczy! Jeszcze chyba nigdy w historii tej serii nie widziałem tak dokładnej nazwy jak ta! A teraz spadaj stąd, mam cię dosyć! Dosyć mam też pierwszej skrzynki, która totalnie zrobi panie, także żegnaj! A my w tym czasie udajemy się do skrzynki numer 2, gdzie czeka na nas jeszcze większa zabawa!
Skulkowy czujnik, odłamek pogłosu, zbrojony łupek oraz kompas powrotny!
Takie są właśnie polskie nazwy każdego z tych czterech itemów!
Ale tak się składa, że nas nie polskie nazwy interesują!
Tylko jakby to powiedzieć, nazwy tłumaczowe czy coś takiego, co? Bardziej bym powiedział, że to jest nazwa w 100 językach jednocześnie! Ponieważ taki skulkowy sensor zanim stał <laughs> się czajnikiem, przeszedł przez bardzo, bardzo długą drogę 100 różnych języków w tłumaczu Google, przez które stał się tym, kim teraz jest! Czyli czajnikiem, współczuję! Nie no, w sumie fajnie być czajnikiem, nie? Przynajmniej z gorącym chłopakiem, bo on czajnik, co nie? A nie ona czajnik.
Nie mam pojęcia, czy czajnik to jest rodzaj męski.
Tak, no ten czajnik w końcu, a nie ta czajnik! A więc cóż za gorący towar z niego! Co ja robię ze swoim kontentem? Tłumaczę jakieś dziwne itemy na czajniki, szkoda gadać! Po prostu idźmy dalej, okej? Mamy tutaj ułamek pogłosu, z którego później robi się kompas powrotny.
A więc te nazwy mogłyby być jakoś powiązane, ale zapewne tak w ogóle nie będzie.
Bo odłamek pogłosu zmienił swoją nazwę na odgłosy o, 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 o.
Bardzo mądrze, panie Minecrafcie, brawa dla pana, panie tłumaczu, znaczy, przepraszam, co ja tutaj mówię?
Mamy kolejnego kandydata na najbardziej bezsensowną nazwę ever! Odgłosy o, o, o! Bo chyba tak się to powinno czytać. Wiem za to, jak się czyta po polsku zbrojony łupek. I muszę przyznać, że to całkiem ładny blok jest i tak samo ładna jest jego nowa nazwa. Ale nie potrafię tego nawet przeczytać. Nie wierzę, co to jest! Konsolidacja częściowa! Tłumacz Google powaliło już po całości. Jak to się niby stało, że nazwa zbrojony łupek zamieniła się na konsolidację częściową? I co to w ogóle znaczy pomocy? Przyzwyczaiłem się już do tego, że Google prawdopodobnie ma już mnie za głupka, ale teraz to już w ogóle. Konsolidacja. W bankowości konsolidacja długu to połączenie dwóch lub więcej uprzednio zaciągniętych pożyczek.
O, super, dzięki!
Jak będziecie mieli podstawy przedsiębiorczości w szkole, to możecie zabłysnąć! Ale Jasiu, skąd ty wiesz, co to jest konsolidacja? Zapyta pewnie pani.
Albo pan, nie wiem, kto będzie nauczycielem.
A wy powiecie, że z Minecrafta i z tłumacza Google.
Podoba mi się edukacyjna strona, w którą idzie ten kanał, serio?
Jeszcze trochę i będą mnie mogli puszczać w szkole, mi tam pasuje.
A wracając do tematu, to blok całkiem ładny, nie?
Nie ma czasu, lecimy dalej!
Co powiecie na kompas powrotny? Taki ładny bloczek, a taka brzydka nazwa.
Według mnie powinno ona brzmieć bardziej jak brak powrotu. Nie, nie powinno tak brzmieć. Serio, kompas powrotny zmienił nazwę na brak powrotu?
Dziwniejszego zbiegu okoliczności jeszcze nie wiedziałem!
Ale dlaczego w ogóle?
Co autor miał na myśli?
Ten kompas podobno według tego, co wskazują badania, powinien wskazywać miejsce, w którym ostatni raz umarliście. I według niego moje jest gdzieś bardzo, bardzo daleko stąd, chyba nie chce mi się tam nawet iść.
A więc zgadza się!
To jest brak powrotu, bo mi się nie chce.
Żegnaj skrzynko numer 2, lecimy dalej! Poczekają na nas kolejne niesamowite tłumaczenia!
Tym razem będzie na pewno wesoło, bo słowa namorzynowe deski albo zabłocone namorzynowe korzenie!
Na pewno nie dało się przetłumaczyć normalnie! To już po polsku są najdziwniejsze nazwy, których nie rozumiem!
Oprócz tego są też namorzynowe korzenie i siewka namorzynu.
Jednak zacznijmy od początku! Czyli od kremu na deski dębowe!
Ani to krem, ani to deski dębowe. Znaczy nie wiem, może jakby nałożyć na normalne deski dębowe krem, to wyglądałyby one mniej więcej tak.
I tego się trzymajmy, proszę! Krem na deski dębowe to istnieje! Co dalej, co dalej? Zapytał kiedyś bardzo mądry człowiek, którego... Nie wiem, pewnie ktoś zapytał to, nie? Pewnie też był mądry, ale nie tak mądry jak tłumacz Google, który zmienił nazwę zabłóconego namorzynowego korzenia na mokrą pralkę dyskusję, nie wytrzymam! Nie chcę spędzać ani minuty dłużej w Minecrafcie tłumaczonym przez tą bestię!
Znaczy, przepraszam, chciałem powiedzieć bestii!
Tak tłumaczu Google, jesteś moim bestii! Wróćmy jednak na chwilę do tego, co tutaj się stało! Mokra pralka dyskusja! To nie są trzy tłumaczenia, to jest jedno tłumaczenie jednego itemu! Nie przygotowałem tym razem żadnego podium, ale chyba czas najwyższy je zrobić. I co się będę rozdrabniał? Zrobię od razu tylko miejsce pierwsze, na którym nie ma nawet innej opcji, żeby wylądowało coś innego niż to! Mokra pralka dyskusja! Już nie chcę, lecimy dalej. Chociaż iść dalej chyba też nie chcę. Namorzynowe korzenie, dobra, nie może być aż tak źle, okej?
A przynajmniej gorzej nie będzie.
O, widzę, że to tłumaczenie ma w tym temacie jakieś słowo. Nie, nie, tak głąb, nie, chwilę, gołąb.
Głąb też by pasowało, zgadzam się.
Ale już zostańmy przy tym gołębiu, niech będzie. Nie, nie, tak gołąb, nie, nie, tak gołąb. Ile razy bym tego nie czytał i tak nie zrozumiem, o co chodzi.
To co, mamy tu jeszcze siewkę namorzynu. Występuje on ogólnie na tych drzewach i jest całkiem ładnym itemem,
więc całkiem ładnie powinna się również nazywać.
O, i nazywa się ładnie, nawet trochę tak, trochę mało, trochę, ale trochę. Ziarna pszenicy, co ja właśnie przed chwilą powiedziałem.
Nieważne, kolejna skrzynka za nami, let's go! Pozwólcie tylko, że pozbędę się wszystkiego, co przed chwilą widziałem. Tak będzie lepiej dla nas wszystkich. Chociaż biorąc pod uwagę, że przed nami jeszcze dwie skrzynki, to nie byłbym tego taki pewien. Otóż przede mną namorzynowa łódka ze skrzynią, wiadro z kijanką, kozi róg i żabi skrzek. Lol, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, ale jak już mówiłem, te odcinki pełnią funkcję edukacyjną.
Dowiedzieliśmy się już wszyscy wcześniej, co to konsolidacja, to dowiedzmy się, co to namorzynowa łódka ze skrzynią, albo raczej jakie ma dziwne tłumaczenie, albo też nie ma dziwnego tłumaczenia.
Statek w skrzyni! Nie, i chwilę, jednak ma!
Statek w skrzyni, nie skrzynia w statku!
A to nie jest tak, tylko odwrotnie!
Chociaż, jak przed chwilą ten statek był jeszcze w skrzyni, to faktycznie był to statek w skrzyni, bardziej powiedziałbym, że to była skrzynia w statku w skrzyni.
Ale
A jakbyśmy sobie w ogóle zbudowali jakiś statek? Proszę, załóżmy, że to jest statek, okej?
I włożyli do niego skrzynię, w którą włożymy z powrotem nasz statek w skrzyni.
To tak oto stworzyliśmy skrzynię w statku w skrzyni w statku!
A jeśli ten statek byłby w jeszcze większym statku, to wtedy byłaby skrzynia w statku w skrzyni w statku w statku! A jakby jeszcze ten statek byłby w kolejnym statku?
Oj, nie wystarczy! Zajmijmy się lepiej wiatrem z kijankami! Bo tak się składa, że te kijanki przeszły niesamowitą przemianę w tłumaczu Google! I po przetłumaczeniu przez 100 kompletki losowych języków ich nazwa zmieniła się na ryby pływają. <laughs> Okej, no nie ukrywam, jest to niezaprzeczalny fakt. Ryby pływają, kijanki może niekoniecznie są rybami, ale też pływają. A to wszystko jest w wiadrze, także łączy się w całość. Gratulacje, świetne tłumaczenie! Nie to co kolejnego itemu.
To był, drodzy państwo, kozi róg!
Mówię był, bo tak się dziwnie stało, że aktualnie to bardziej jest albo są koty wiosną.
A czemu nie jesienią? Albo latem, cokolwiek!
Nie wiem, najwidoczniej kozy i koty czują coś do siebie, ale tylko i wyłącznie wiosną. Chociaż ja akurat nie widzę tego uczucia. Dobra, może jednak widzę, nie było tematu. Zostawmy ich w spokoju, proszę! I udajmy się do ostatniego itemu w tej skrzynce. Ale spoko, spoko, bo przed nami jeszcze jedna skrzynka, ale najpierw szampon. <laughs>
Nie wiem, czy ktoś kiedyś zrobił szampon z żabiego skrzeku, ale coś czuję, że to byłby zły pomysł!
Ty, ej, w Harrym Potterze było mydełko z żabiego skrzeku!
Tłumacz Google jest fanem Harry'ego Pottera! Jakich my się tu rzeczy dowiadujemy?
Teraz to wszystko w końcu łączy się w całość! Jestem tylko ciekaw, kiedy mokra pralka dyskusja się złączy w całość, ale spokojnie, spokojnie, mamy jeszcze czas. Może stanie się to na przykład w czasie ostatniej skrzynki?
Bo czekają na nas tutaj nie lada itemy! Na przykład złocista żabia lampa, albo błoto, utwardzone błoto, czy nawet jajo przywołujące otuszka!
Otóż to, ale nie wiem, kto to tak nazwał, serio, to nie do mnie pytanie. Przynajmniej zaraz dowiem się, jak nazwałby go tłumacz Google, ale najpierw
mamy, proszę państwa, żaby! A dokładniej złocistą żabią lampę, którą powinienem nazywać żabą i bramą imbir.
Jak zacząłem to czytać, to miało sens, ale później robiło się tylko coraz gorzej.
Żaby i brama imbir.
Oplułem ekran, przepraszam. Dobra, no kolor imbiru jest, jest. Bramę można z tego zrobić? No oczywiście, że można. A do tego wszystkiego oczywiście ta lampa jest z żaby. A więc to ja nie wiem, co wy myśleliście, że to nie ma sensu. Oczywiście, że ma. Tłumacz Google nie jest głupi, dobra? To jest prawdopodobnie najmądrzejszy program, jaki istnieje.
Mało tego, tłumaczenie błota pewnie też ma więcej sensu, niż nam się wydaje.
Ale zanim cokolwiek będzie nam się wydawać, przydałoby się je poznać, co nie? Dźwigar.
Co to jest w ogóle dźwigar?
Zaczynam zastanawiać się, czy to jest odcinek z tłumacza, czy z Google'a. Ale dźwigar, jakby ktoś pytał, to jest to!
Element konstrukcyjny, poziomy lub ukośny fragment budowli przenoszący obciążenia konstrukcyjne na podpory główne. W zależności od materiału użytego do wykonania
Może to być drewniany wiązar dachowy, wiązar stalowy, kratownica lub blachownica. Tak, dokładnie. No i w ogóle super świetnie, bo taki dźwigar można sobie kupić za 46 zł na Allegro. Jak wbijemy pół miliona subów do końca wakacji, to obiecuję wam, że kupię dźwigar i zrobię z tego relację na Instagramie. I po co ja to obiecywałem? Dobra, dobra, słowo się rzekło, okej? Pół miliona do końca wakacji, kupuję dźwigar i robię z tego relację na Instagramie. Dosyć mam już tych moich głupich obietnic. Czas na utwardzone błoto, może być tylko gorzej. Smak jest intensywny. No nie dziwne, nie da się ukryć, że smak utwardzonego błota będzie intensywny. No to nie jest żadne wielkie odkrycie. Znaczy nie to, że próbowałem, nie wiem i też nie polecam próbować. Proszę nie próbujcie, jak smakuje błoto, okej? To jest prawdopodobnie niebezpieczne i tak dalej. Lepiej uwierzmy tłumaczowi, bo z tego co widzę, to on próbował. I smak utwardzonego błota to jest bardzo intensywny smak, jak widać. A intensywny smak błota to nie jest zdecydowanie coś, co chciałbym próbować. Zdecydowanie bardziej wolałbym sprawdzić, jak nazywa się ostatni item, czyli jajo przyzywające otuszka. Kto tak to w ogóle nazywa? Co to jest? Serio wnioskuję o zmianę nazwy. Niech to już nawet lepiej będzie poszukiwanie groszku. <laughs> Tak, nawet nazwa poszukiwacze groszku jest lepsza. A więc nowa nazwa dla alej w Minecrafcie to groszek. A nowa nazwa dla osób, które subują mój kanał, to żelki. Więc jeśli tego jeszcze nie robicie, to zróbcie to właśnie teraz, dołączcie do żelków. Zostawcie też łapkę w górę, a my widzimy się już jutro o godzinie 15:30. Siema! O, zrobiłem to! Pa, pa! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni odcinek z tej niesamowitej serii, w której tłumaczyliśmy jeszcze więcej kozackich itemów! I wyszły takie same, jak nie gorsze nazwy, więc obczaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie. Siema!